Dziś zabieram Was na spacer do Action. Pokażę Wam dużo nowości na listopad 2024 oraz różne ładne rzeczy do domu, które wpadły mi w oko. Chodź ze mną do Action. Zaczynamy! Okrągły kosz w ładnych, stonowanych kolorkach, idealny do wnętrz skandynawskich lub boho za 43,95. Z tego co widzę, to na etykiecie napisano, że jest to kosz wykonany z bawełnianego sznurka, ale gdy wczytamy się w skład, to widzimy, że tak naprawdę większa część materiału to poliester. Bawełny jest tylko 7%, jeśli dobrze widzę, no ale jest. <laughs> Jest to taka taca, którą kładziemy na podłokietniku sofy, aby uzyskać dodatkowe miejsce do odłożenia filiżanki z kawą czy jakiejś przekąski. Bardzo podobna jest w IKEA, również w czarnym kolorze, ale tamta jest większa i przez to droższa, bo kosztuje prawie 50 zł i tamta wykonana jest z drewna bambusowego. Natomiast tutaj mamy tacę z MDF-u, która jest mniejsza, no ależ o ile tańsza, bo kosztuje zaledwie 13,95. Drewniana półka ścienna o wymiarach 75 na 20 cm za 34,95. Dostępna jest w dwóch wariantach, albo z metalowymi wspornikami w kolorze czarnym, albo ze skórzanymi uchwytami, które wyglądają tak. Przepiękne butelki za 6,70, tutaj wazonik za 13 zł, <laughs> bardzo ładny, a te wazony za 15 zł. O, ten też jest taki fajny, zobaczcie, bardzo ciekawy kształt. Powyżej tanie wazoniki za 4 zł zaledwie i osłonki za 9 zł. Dyfuzor zapachowy w komplecie z patyczkami, który pomoże odświeżyć pomieszczenie w domu albo zamaskować nieprzyjemny zapach. No bardzo ładnie prezentują się te buteleczki. Taki dyfuzor kosztuje 34,95. No i obok mamy jeszcze piękniejszy, zobaczcie, wygląda niemalże jak jakaś buteleczka perfum. Ten kosztuje 17,95. To olejek zapachowy do lampy katalitycznej. Musiałam aż sprawdzić, czym jest lampa katalityczna i okazało się, że jest to urządzenie, które nie tylko oczyszcza powietrze, ale również wprowadza taki element dekoracyjny, no i aromatyczny, bo odświeża powietrze. Polega to na tym, że do takiej lampy wlewa się olejek i się go zapala. Ja jestem bardzo ciekawa, czy taki olejek zapalony, czy to jest po prostu zdrowe. No nie wiem, nie jestem chemikiem, niech jakiś chemik, który mnie ogląda, oceni skład tego olejku.
I odpowie na pytanie, czy zdrowo jest go podgrzewać. A olejek kosztuje, moi drodzy, 25,95. Świeca zapachowa w opakowaniu prezentowym za 12,95. Rzeczywiście opakowanie prezentuje się przepięknie. Zobaczcie, jaki piękny kwiatowy wzór i z tego co widzę, zapachy również są kwiatowe. Mamy tutaj zapach świeżo ściętych kwiatów oraz ogród botaniczny. Zestaw upominkowy ze świecami kosztuje 29,95. 7 sztuk świec. Tutaj jest napisane jakieś 7 czakr. Nie wiem, może są to jakieś świece, które otwierają czakry, cokolwiek to znaczy. Ale zestaw jest bardzo ładnie zapakowany i pięknie się prezentuje. Świecznik ceramiczny w kształcie domku za 8,95. Dostępne są nie tylko różne kolory, ale też różne warianty, bo możemy albo kupić taki domek, do którego środka wkładamy podgrzewacz, tak zwany tea light, albo możemy kupić domek na taką długą świecę. Świecznik na podgrzewacze o bardzo oryginalnym kształcie za 3,95. Obok mamy też inne świeczniki za 6,95, za 3,49, a tutaj mamy na takie długie świece, też wszystkie bardzo ładne, 19,95, 5,95, a tutaj zobaczcie, takie już bardziej wyglądają, no mi się to kojarzy jak takie kaganki dawniej były. 8,95 kosztuje taki świecznik z uchwytem do przenoszenia świecy. To bardzo ważne, żeby jesienią i zimą doświetlać się właśnie takim nastrojowym światłem, dlatego super, że w Action jest teraz taki szeroki wybór świec, lampionów i świeczników. A to druciane lampiony za 69,95. Zobaczcie, tak wyglądają w środku. Poniżej lampion okrągły metalowy za 17,95, a w środku ma szklane miejsce na świeczuszkę. A to zobaczcie, jaka piękna złota podstawka, idealna na świąteczne dekoracje. Kosztuje 17,95. Na niej możemy też postawić świecę. A powyżej świecznik do podgrzewaczy metalowy, słuchajcie, za 5,95.
Wiem, że klientki sklepu Action były zachwycone tymi domkami ceramicznymi. Kosztują 22,95 i rozeszły się jak ciepłe bułeczki. W niektórych sklepach jeszcze się ostały. Jest też lampka dla dzieci za prawie 40 zł, urocze figurki w kształcie różnych zwierzątek. Klosz na drewnianej podstawie za 14,95, obok ceramiczne naczynie z pokrywką na różne drobiazgi za 12,95, a obok dekoracyjne jabłka, które co jakiś czas wracają do sklepu Action za 7,49. Powyżej bardzo ładne mini pudełko do przechowywania, malutkie, idealne na biżuterię drobną typu pierścionki, 2,49 kosztuje. Obok pojemniczek na większą ilość biżuterii za 21,95, a powyżej dekoracyjny wysoki wazon w złotym kolorze za 44,95. No i mamy też takie globusy dla dzieci za 42,95. Co prawda nie zawierają one szczegółów typu podział na państwa, ale wystarczą, aby dziecko kojarzyło, w którym miejscu znajduje się który kontynent. A teraz obejrzymy meble z Action. Dwa białe stoliki z metalowymi nogami za prawie 85 zł. Obok również zestaw dwóch stolików za 88 zł. Okrągły stolik kawowy za prawie 44 zł. Zobaczcie, tak wygląda blat. A to stolik przystawny, drewniany za prawie 40 zł. Regał narożny za 50 zł. Poniżej półka za prawie 100. Obok regał za 160. Drewniany stoliczek w czarnym kolorze, bardzo ładny, za prawie 90 zł. I taki drewniany stolik z bardzo ładnym blatem z drewna mango, wow, super, za 130 zł.
Bomboniera na przykład na apetyczne praliny za prawie 30 zł, a obok bomboniera w bardzo oryginalnym kształcie. No zobaczcie sami, takiej jeszcze nie widziałam. I taka bomboniera kosztuje prawie 9 zł. Tutaj malutka taca na cukierki, jej średnica to zaledwie 9 cm, kosztuje prawie 5 zł. No naprawdę bardzo malutkie cukierki tutaj się zmieszczą. Poniżej słoik z nakrętką z drewna akacjowego za 5 zł. Przyda się na przykład na przyprawy. I obok troszkę większy szklany słoik, 450 ml za prawie 8 zł. Jest też stojak ze słoiczkami na przyprawy za prawie 50 zł i butelka na olej lub ocet 1 litr, żebrowane szkło przepiękna, kosztuje prawie 10 zł. Żebrowana szklanka ze złotą krawędzią 300 ml za 5 zł. Obok przepiękne szklanki, zobaczcie, wyglądają jak kryształy, kosztują 8 zł. Natomiast tutaj jest ciekawostka, szklany słoik na zapasy za 9,95 i ma on 1,6 litra. Bardzo podobne słoiki pokazywałam Wam w jednym z ostatnich filmów z IKEA. I co ciekawe, ten słoik z IKEA nie dość, że ma większą pojemność, to jeszcze jest tańszy, bo kosztuje 7 zł. Czy spodziewaliście się, że w IKEA jest taniej niż w Action? Wow! A jeśli ciekawią Was tego typu filmy, czy to z IKEA, czy z innych sklepów, to zapraszam Was bardzo serdecznie do playlisty o nazwie Shop Tour, którą teraz widzicie na ekranie. Nie zapomnijcie też kliknąć subskrypcję kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A my słyszymy się w tym tygodniu wyjątkowo wcześniej, bo już w środę. Nie przegapcie nowego odcinka. Pa, pa!